Wschód słońca nie był dzisiaj jedynym powodem, dla którego miałem wczesną pobudkę. Otóż podczas naszego miesięcznego pobytu w Vung Tau dzisiaj mamy największy odpływ. Przez co bardzo duża plaża się odkryła i jest czysta. A przynajmniej tych śmieci nie widać, które w inne dni e, zakrywały całą plażę, która była widoczna. Dzisiaj jest przepięknie. I ludzi jest mnóstwo. Nie sądziłem, że aż tyle ludzi się wybierze na wschód słońca. Jest weekend, to zapewne to też ma wpływ, bo na weekend to miasteczko zamienia się w bardzo turystyczne. W większości osoby z innych miast, Wietnamczycy na przykład z Ho Chi Minh pobliskiego, przyjeżdżają tutaj na weekend. A przy okazji spacerując po plaży znalazłem rozgwiazdę. Rozgwiazdy były zakopane w piasku. Pojedyncze sztuki, chyba ze cztery pięć sztuk może znalazłem. Zwrócił moją uwagę piasek w kształcie gwiazdy. Okazało się, że pod spodem była rozgwiazda. Może je odkryło, a później zacząłem szukać kolejnych. Teraz chodzę i tylko ich szukam. Już widzę kolejną, ta jest bardzo wyraźna. O i jeszcze jedna. Od razu znaleziona. Proszę bardzo. Nie są one jakieś bardzo duże, bo tak wyglądają przy dłoni, ale kilka udało mi się nagrać, bo akurat woda je odkryła. Mamy jedną rozgwiazdę. Tutaj dwa, widać dwa ramiona kolejnej. O, tutaj bardzo ładnie. Kolejna. I kolejna. I jeszcze jedna. No jest ich mnóstwo. Nie trzeba jakoś się szczególnie wysilać, żeby je znaleźć. Już widzę następną. I kolejna. Czasem trzeba trochę bardziej się przyjrzeć, bo są głęboko pod piaskiem. A chociaż widzę, że w kamerze lepiej widać niż oczami. Tu mamy. O, tutaj zaraz jest kolejna. O i jeszcze jedna.
Wietnamczycy uwielbiają poranki na plaży. Już od świtu jest tu pełno ludzi, ćwiczą, spacerują, a jeszcze inni łowią ryby. Całe rodziny z dziećmi zaczynają dzień nad morzem, korzystając z chłodniejszego powietrza. Plaża to nie tylko miejsce na relaks, to także centrum życia rybaków. Każdego ranka możemy tu zobaczyć, jak wracają z połowów, sprzedają świeże ryby i przygotowują się na kolejny dzień na wodzie. Fale często wyrzucają na brzeg ciekawe morskie stworzenia, które można swobodnie obserwować. O tym wszystkim opowiemy Wam w osobnym odcinku, bo naprawdę jest na co popatrzeć.
Dla wygody zawsze mamy tutaj czarną flagę z trupią czaszką. Ale to nikomu nie przeszkadza, żeby się nie kąpać. Nie uważam, że zawsze nie ma warunków tutaj do kąpieli, ale dla wygody po prostu wszędzie są czarne flagi i no, święty spokój. Coś się stanie, no przecież było ostrzeżenie, nie?
Interesujące mają tutaj łodzie, bo wyglądają one trochę jak okrągłe wanny z silnikiem, nie mają żadnego dzioba. A możliwe, że nawet to jest ten pan, którego tam znalazłem na morzu i którego chwilę ponagrywałem. No śmieszne, okrągła łódka, pływająca wanna albo basen. Może pójdę im pomóc. Skończyło się na tym, że jestem cały mokry. No trudno. Przynajmniej trochę im pomogłem wypchać ją z piachu, bo się zakopała. Już sobie chyba poradzę beze mnie. Pan zapakował swoją wannę i odjechał na motocyklu. Idziemy dzisiaj do pobliskiej galerii handlowej, do
Salonu gier.
salonu gier, dokładnie.
Będziemy świętować moje imieniny! Woohoo!
Żeby zacząć grać, najpierw musieliśmy kupić żetony. Wybraliśmy największy pakiet osiemdziesięciu żetonów za trzydzieści trzy złote. Koszt jednej gry to jeden lub dwa żetony, więc mimo że bawiliśmy się całkiem sporo, zapas wystarczył nam na cały miesięczny pobyt w Vung Tau.
Teraz będziemy strzelać wodą.
Ej, weź, to już widział.
Tak, dokładnie to samo.
Oprócz samej zabawy, podczas każdej gry zdobywa się punkty, które zamieniają się na kupony. Te z kolei można wymienić na nagrody, od drobnych upominków po całkiem fajne gadżety. W Azji takie salony gier znajdują się w każdej galerii handlowej, więc to świetny sposób na urozmaicenie czasu podczas zakupów lub po prostu na chwilę relaksu.
Trochę mamy kuponów. Dawaj do koszyka. Dobrze, to nasze. I to jeszcze nie koniec. Idziemy na zakupy.
Jeszcze mamy dużo.
Jedna gra, dwie monety. Także jeszcze trochę przed nami.
Zobaczymy?
No. Czyli tutaj mamy w prawo, w lewo, a tam jest w dół.
Właśnie tak.
Dobra.
Ale to chyba muszę kliknąć po prostu. A, trzymać.
I w dół. Byliśmy. Byliśmy. Jeszcze nie. Byliśmy. To chyba nie dla nas.
Dawaj!
To teraz to. trzydzieści osiem biletów. O, wydrukowałeś. Taką grę to ja lubię, że do kosza to ja dosięgam ręką. To chyba jest dla dzieci jednak.
No dobra, widzę, widzę.
Nie, nie ma szans. Fajnie to. Hot pot to jedno z najlepszych azjatyckich dań, które pochodzi z Chin, ale w Wietnamie ma swoją lokalną odmianę. Przy stole stoi gorący kociołek z bulionem, do którego każdy wrzuca składniki. Mięso, warzywa, owoce morza, tofu, a czasem nawet nietypowe dodatki, takie jak kacza krew czy kwiaty bananowca. Wietnamczycy uwielbiają hot pot, zwłaszcza w chłodniejsze dni lub podczas spotkań rodzinnych. To danie, które jada się powoli. Składniki gotują się na bieżąco, a każdy może doprawić je według własnego gustu. Istnieje wiele wersji, od delikatnego bulionu warzywnego po intensywnie pikantny wariant z chili i trawą cytrynową.
Znajdujemy się w mega popularnej knajpie, która serwuje hot pot. I hot pot właśnie polega na tym, że dostaliśmy dwie zupy różne, jeszcze nie wiemy, jak smakują, i grilla. E, możemy sobie dobierać dodatki e, i e, jakby cały czas możemy sobie dokładać coś do zupy, coś innego smażyć. E, generalnie to jest kwestia takiej trochę dania i zapłać raz, jedz ile chcesz. E, trochę jesteśmy przerażeni, bo dostaliśmy na przykład żabie łóżka, ale będziemy próbować. Mam nadzieję, że zaraz zupa się zrobi i będziemy mogli też zobaczyć, czy jest mega ostra. Mam nadzieję, że nie. Dobra. Mm. Teraz pytanie, który...
Dobra, skarbie, ty mnie tu zabrałaś. Co mam ci ja wkładać?
Nie mam pojęcia. Dobra. Te warzywa.
Naprawdę nie wiesz?
Dobra, czas spróbować.
Mąka żaby.
Nie, tego nie będę jadła. Ale zobaczymy trochę zupy.
Okej. Maciej będzie mi pałeczkami to wyciągnął. Nigdy nie jadłam tych grzybków.
Czego?
Tych grzybków. Zupa nie jest ostra. Trochę musimy się odnaleźć, jak to jest. <laughs>
Dobrze, że twoja zupa nie jest ostra.
Dawid będzie próbował udko żaby.
Wygląda trochę jak kurczak. Staram się wziąć mały kawałek. No to nie do końca jak kurczak. Ale w sumie nawet smaczna, no.
Dobre?
Nawet smaczna.
Po robaku z Tajlandii to chyba wszystko będzie smaczne.
Warte spróbowania.
O tym, żeby pójść na hot pot, myśleliśmy już w Polsce. Ehm, więc jak dojechaliśmy do Wietnamu i zobaczyliśmy, że jest to tutaj bardzo, bardzo popularne, bo w jednym centrum są trzy cztery miejsca, w którym można ten hot pot dostać, to dzisiaj się zdecydowaliśmy. Dość ciekawe przeżycie, biorąc pod uwagę fakt, że niby tych składników do wyboru jest bardzo dużo, ale ciężko coś takiego treściwego dobrać, żeby rzeczywiście się najeść. Jest bardzo dużo różnych rodzajów mięsa, niektóre nie wyglądają za bardzo zachęcająco. E, jeszcze nie spróbowałam żabich udek, ale może się w końcu przekonam. Ciekawe jest to, że rzeczywiście pani chodzi cały czas, dolewa zupy, e, bo generalnie to danie polega na tym, że dostaje się buliony, jeden ostry, drugi łagodny. E, my jeszcze wybraliśmy opcję z grillem, żeby to mięso nie gotować, tylko właśnie grillować. Pani dochodzi, dolewa zupy, można sobie dobierać warzyw.
Widziałam, że dużo osób też dużo zieleniny dokłada, różnych grzybów, tofu, makaronów. Naprawdę wygląda to obiecująco. My generalnie zapłaciliśmy za opcję, w której dostaliśmy mięso i wszystkie inne rzeczy dopiero, dopiero sobie dobieraliśmy, ale to jest bardzo różnie. Są takie miejsca, w których e, możecie dobierać też mięsa ile chcecie, możecie je gotować, możecie je grillować. E, pewnie jeszcze raz może gdzieś się przejdziemy na jakieś inne i spróbujemy i zobaczymy, jak to tam wygląda. Na razie całkiem jest to dobre, ale chyba kuchnia wietnamska nie do końca przypadła nam do gustu. Jeszcze zobaczymy, damy jej parę dodatkowych szans. I co? Idziemy kończyć nasz obiad. Nie, nie smakuje ci?
Dobrze, że burgery sprzedają obok.
Gówniaczkę.
Ceny w Wietnamie są bardzo przystępne. Hot pot dla dwóch osób kosztuje około czterdzieści złotych. W lepszych restauracjach ceny mogą być nawet trzy razy droższe, ale wciąż ta cena jest znacznie niższa niż w Polsce. Pod koniec wyjazdu postanowiliśmy odebrać naszą nagrodę. Zebraliśmy całą pulę kuponów, podeszliśmy do automatu pełni nadziei. I wtedy okazało się, że nie stać nas na zbyt wiele.
Dawid, co wygrałeś?
Wyciskarkę do owoców.
Akurat nam się przyda, nie?
Akurat tak. Bardzo fajnie, że chociaż coś takiego mamy, bo większość jest wyjątkowo dużo kuponów trzeba, bardzo droga.
Bardzo to jest drogo. Najchętniej to byśmy taką wyciskarkę kupili, ale to trzeba mieć już sto dwadzieścia tysięcy, a my mieliśmy dwa.